Ja, Julia, kocham Cię, Marcinie, dlatego, że jesteś. Jesteś Ty, niepowtarzalny, jedyny, mój. Chcę, żebyś Ty był szczęśliwy. Ja, Marcin, kocham Ciebie, moja ukochana Julio, bo to jesteś Ty. To jesteś właśnie Ty. Ja chcę Ciebie uszczęśliwić. Jeżeli to będzie obustronne, no to nie ma innej drogi, jak doświadczanie tego radosnego bycia razem. Tego Wam bardzo gorąco jako rodzice życzymy, że istotą związku to jest ta współzależność. Współzależność, która łączy. My chcemy być zależni od drugiej osoby, jeżeli ją kochamy. Zależności boimy się wtedy, kiedy nie kochamy. Także my rodzice, tak? Cała nasza czwórka, również tata Andrzej, który jest w innej formie, w innej postaci tutaj obecny.
Przed mszą świętą zapytałem się Julii, i co ja mam wam powiedzieć? Usłyszałem słowo, żebyśmy byli szczęśliwi. Ja myślę, że to jest istota tak naprawdę bycia razem. Faktycznie. Być po prostu szczęśliwym. Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.